I też, wiesz, używamy pojęcia kapitalizm, które jest takim pojęciem bardzo gęstym.
Szerokim.
I tutaj wydaje mi się, byśmy mogli najpierw jeszcze trochę doprecyzować jedną rzecz, bo jak masz, wiesz, ustrój wolnorynkowy, no to o cenie danej rzeczy decydują miliony decyzji konsumentów. W centralnie sterowanym masz jednego gościa, który jest szefem komitetu, komitetu spraw rolniczych, który decyduje o tym, ile śrubek wyprodukować. No i wiemy, co jest jakby pod tym względem lepsze lub gorsze. No ale oczywiście widmo straszne kapitalizmu jest takie, że czemu to służy, do jakiego momentu będziemy szli w tym kierunku. No i tutaj oczywiście ryzyko, tak jak o tym mówiliśmy wcześniej, jest takie, że będziemy służyli mamonie, czyli pieniądzu jako takiemu. Oj, jest świetna scena w filmie Oni żyją. To jest film akcji, swoją drogą ci głównie strzelają tam, ale jest super filozoficzny aspekt tam. Światem rządzą kosmici i wysyłają podprogowe wiadomości w różnej maści. Billboardy i tak dalej, to wszystko jest od kosmitów. I główny bohater znajduje okulary. Kiedy nakłada te okulary, widzi ten podprogowy przekaz. Na przykład, kiedy widzi samochód na billboardzie, nakłada okulary, widzi kup, kupuj. Kiedy widzi na przykład polityka, który tam coś mówi, jest pasek wiadomości, nakłada okulary, jest przestrzegaj. Kiedy widzi na przykład pieniądze, i to jest świetny symbol, nakłada okulary, widzi to jest twój Bóg. Świetny film, amerykański film z lat, nie wiem, od siedemdziesiątych chyba, bardzo ci polecam. Więc nie dość, że masz to <laughs> wartościowe tego fragmentu, to jeszcze jest film akcji, można się rozerwać, bo strzelał do kosmitów potem.
Tak. Fajnie by było w ogóle mieć takie okulary. Ja myślę, że to jest to jest możliwe jeszcze w dobie tej sztucznej inteligencji, że, że będziemy sobie zakładać, teraz w ogóle wszystko przychodzi przecież w V R i w ten metaświat, e, że będziemy sobie zakładać okulary i faktycznie też to nam da taką perspektywę, że widzimy billboard i faktycznie jest kupuj, kupuj! I już nie widzimy, co kupować, tylko jest sama informacja o tym, żeby kupować. No, myślę, że to by mogło, to mógł być przełom dla nas, jako, jako ludzi żyjących w, w takim ustroju. Wiesz, no z kapitalizmem jest tak, że możemy mówić, że jest negatywny, ale z drugiej strony daje nam pewne dobra, z których my codziennie korzystamy i ciężko sobie wyobrazić życie bez nich. Na przykład wystarczy pojechać sobie do, do jakiejś takiej głębszej Afryki i nagle się okaże, że świat, który dla nas nie, jest niewyobrażalny, jest rzeczywistością dla tych osób i oni, one normalnie sobie w nim funkcjonują. Ciężko jest oceniać to przez pryzmat właśnie tego, czy, czy to jest dobre, czy to jest złe, bo zawsze jest jakiś ustrój, który przoduje i który kreuje w ogóle każdą dziedzinę naszego życia.
No i ka- każdy ustrój ma swoje plusy i minusy. Wydaje mi się, że my po prostu żyliśmy w bardzo mocnym kapitalizmie przez chwilę, z racji tego, że kiedyś był właśnie ten nie, niedobór wszystkiego i potrzebowaliśmy sobie to w jakiś sposób zrekompensować, a teraz jak już wszystko jest, to zdajemy sobie sprawę, że my już nie potrzebujemy więcej, więc zaczynamy się tak przebudzać, że w sumie najważniejsi jesteśmy my. I to, jak my postrzegamy niektóre rzeczy, a nie to, jak inni nam próbują przekazać, żebyśmy je postrzegali.
Mam taką śmiałą opinię, że wielką konsekwencją P R L u było to, że zrobiła ona dużą wyrwę w poczuciu sensu ludzi. I kiedy P R L się skończył, stwierdzili, że tą dziurę, tą pustkę można wypełnić rzeczami, których wtedy brakowało. Byłem nieszczęśliwy wtedy, nic nie miałem, być może teraz jak będę mieć rzeczy, będę szczęśliwy. Czasem to jest prawda oczywiście, no bo trudno być szczęśliwy, kiedy być szczęśliwym, jak się ma jedną dziurawą parę spodni i nie za bardzo można kupić jedzenie. No to jest trochę problem.
Tak, jest się chorym i nie ma się pieniędzy na leki.
Na przykład, na przykład. Więc zdecydowanie jest korelacja między wzrostem do pewnego poziomu pieniędzy. No ale potem jest, dla każdego oczywiście to jest inny moment, kiedy możesz już sobie pozwolić na podstawowe rzeczy, być może nawet na rozrywkę. Możesz sobie pozwolić na podróże, kino, teatr. Ale potem dążenie, tak, kojarzysz może z ekonomii, jest takie pojęcie jak użyteczność krańcowa. Myślę, możemy też tutaj jakby to pod to podciągnąć. Ta użyteczność na początku rośnie wraz z ilością pieniędzy, jesteśmy coraz, powiedzmy, szczęśliwsi, ale potem każdy następny przyrost ma coraz mniejszy wpływ, taka logarytmiczna się już robi ta skala.
Widzę, że twoje studia na Politechnice Gdańskiej się, się przydały, Mati. Wow!
Akurat to jest jeden z...
Chcesz polecić swój kierunek na Politechnice Gdańskiej?
<laughs> Aż może tak daleko bym nie biegł, ale wiesz co, kilka elementów z ekonomii najlepiej wspominam, bo były wartościowe. Krzywe popytu podaży, no zwłaszcza ta użyteczność krańcową cały, cały czas pamiętam. Więc niektóre elementy były wartościowe. Mikroekonomia i tak dalej.
I na tym się zatrzymajmy, żeby tutaj nie robić reklamy dalszej.
I na tym się zatrzymam. Tak. <laughs> I nie chciałbym nawet robić.
Tak.
Inne rzeczy były bez sensu. No ale właśnie. To jest też interesujące. Trochę może teraz pojadę głębiej. Jak masz Nowy Testament, to tam jest taka scena, w której przychodzi młody człowiek do Jezusa i mówi mu: robię wszystko według zakonu mojżeszowego, przestrzegam praw, dobrze żyję z rodzicami i tak dalej, przestrzegam reguł, jestem nieszczęśliwy. I historia nam mówi, że to jest bogaty człowiek. Na co Jezus się go pyta, czy przestrzegasz wszystkiego rzeczywiście? Mówi tak. W takim razie pozbądź się wszystkiego, oddaj to, oddaj ubogim i idź ze mną.
Bardzo ciekawy to jest fragment moim zdaniem, ale moim zdaniem też ludzie go źle odczytują, bo go odczytują jako Jezus socjalista. A to nie o to chodzi tutaj. Bo on mówi, że jeżeli on przestrzega wszystkiego, czyli żyje dobrze, to w takim razie powodem jego nieszczęścia jest przywiązanie do pieniędzy. I powinien pozbyć się powodu przywiązania i pójść z nim. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.